Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj naszym bohaterem, naszym modelem czy modelką jest ten piękny Aston, którego widzicie za mną, od Aston Martin Warszawa. Dzisiaj porozmawiamy sobie o technice HDR, czyli o łączeniu różnych ekspozycji, ale będziemy je łączyć do jednego pliku DNG i obrabiać w Lightroomie czy też w Adobe Camera Raw, albo będziemy to robić na warstwach. Chcę Wam pokazać, że łączenie tego materiału na warstwach ma dość dużą przewagę i daje Wam troszeczkę więcej możliwości, jeżeli chodzi o rozpiętość tonalną i jakość gotowego materiału. Tymczasem słońce już nam schodzi dość nisko, więc chciałbym zacząć zdjęcia. Całą resztę narracji dogramy sobie w studio, bo jak wiecie, słońce i sam zachód słońca dość szybko nam ucieka i nie chcielibyśmy stracić tego światła. Tak jak mówiłem we wstępie, dzisiejszy odcinek będziemy poświęcali technice HDR. Chciałbym zacząć od tego, czym jest bracketing, bo nie wiem, czy wszyscy już się z tym spotkaliście. Bracketing jest tak naprawdę tym, co wiele współczesnych aparatów oferuje już w swoich ustawieniach. Polega to na tym, że wykonujemy serię zdjęć 3, 5, 7 lub więcej, w zależności od tego, na ile sprzęt nam pozwala. I każde z tych zdjęć ma przesuniętą ekspozycję. Jedno jest prawidłowo naświetlone, kolejne z nich są naświetlone mniej lub bardziej, to co za chwilkę Wam pokażę na przykładzie tych zdjęć. Czyli to jest zdjęcie bazowe, zdjęcie, które aparat zrobił pierwsze. Potem mamy zdjęcie za ciemne. Jest ono ściemnione o 4 działki ekspozycji z tego względu, że ja sobie ustawiłem kroki co dwie działki ekspozycji. To jest ściemnione o 2, to jest za jasne o 2 i to jest za jasne o 4. I teraz cała technika bracketingu, cała technika łączenia tego potem w obrazek tak zwany HDR. Też nie chciałbym, żebyście kojarzyli ten HDR z tymi takimi przerysowanymi zdjęciami. Kiedyś była taka moda na wyciąganie tych HDR-ów strasznie taki sztuczny i powiedzmy sobie nienaturalny sposób. Tymczasem sama ta technika jest wyjściowo bardzo bezpieczna i pozwala nam na osiągnięcie dużo lepszego obrazka w warunkach, które nie są możliwe dla naszego aparatu do uzyskania z jednej klatki. Więc teraz na czym to wszystko polega? Te 5 klatek, które tutaj widzicie, łączymy sobie w jedno. I łączymy sobie to w jedno do tego, żebyśmy właśnie stworzyli nowy plik RAW, plik DNG, na którym będziemy potem mogli pracować. Ale tak jak na wstępie powiedziałem, będziemy dzisiaj pracowali na dwa sposoby, czyli popracujemy sobie na pliku właśnie łączonym jako jeden i potem jeszcze sobie otworzymy ten plik RAW plus kilka obrobionych innych plików z nieposzerzoną rozpiętością tonalną, tylko po to, żeby Wam pokazać, że możecie troszeczkę więcej uzyskać fajnego efektu jakości i kontroli przede wszystkim nad obróbką. Ale najpierw ta pierwsza metoda, która tak naprawdę wystarczy w 99,9% tego, co będziecie robić, jeżeli chodzi o technikę HDR i o bracketing. Fajną rzeczą jest to, że bracketing możecie wykonać tak naprawdę na starszych urządzeniach, możecie go wykonać na telefonach, praktycznie na wszystkim, co ma jakąś manualną kontrolę nad zdjęciem, bo o ile, tak jak wspomniałem na początku, Te sprzęty nowe oferują Wam ten bracketing gdzieś w ustawieniach. O tyle na przykład możecie zrobić to ręcznie na zasadzie robienia jaśniejszych, ciemniejszych zdjęć i tak dalej. I wtedy nawet z JPEG-ów, nie posiadając RAWa w telefonie czy w starym aparacie, nawet z JPEG-ów możecie sobie tą rzecz połączyć i w Lightroomie, i w Photoshopie, ale do tego przejdziemy zaraz. Ja oczywiście zrobiłem bracketing na kilku pozycjach ustawienia filtra polaryzacyjnego, dokładnie na trzech. Tak jak widzicie na samochodzie, jak zawsze u mnie ta pełna kontrola nad tą polaryzacją jest oczywiście na pierwszym planie. Jeżeli mam czas na to, żeby zrobić porządne zdjęcie, no to nawet w przypadku bracketingu i łączeniu tych zdjęć pod słońce także tego się trzymam. Ja po prostu łącząc sobie to zdjęcie za chwilkę, popracuję na jednym przykładzie, pokażę Wam łączenie tego jednego zdjęcia, a polaryzację po prostu już w samej obróbce sobie tutaj obrobię, tak żebyście widzieli finalny efekt tego wszystkiego. Więc myślę, że teraz dłużej już nie mamy co gadać o tym samym temacie bracketingu i HDR-u. Skoczymy sobie już do Photoshopa i wtedy będziemy wiedzieli, o czym tak naprawdę rozmawiamy. Ok, i tak jak wspominałem prędzej, teraz to co widzicie to jest to 15 zdjęć. 15 z tego względu, że mamy polaryzację w trzech pozycjach i każda z trzech pozycji jest naświetlona pięciokrotnie, czyli dobra ekspozycja, dwa razy za ciemna i dwa razy za jasna. Wrzućmy sobie to wszystko do Camera Raw. Tak samo możecie te pliki zaimportować do Lightrooma i dokładnie w ten sam sposób, który będziemy pracowali tutaj, w Lightroomie zrobicie to samo. Więc zaznaczamy sobie pierwsze 5 plików, czyli tak naprawdę pierwszą polaryzację i te 5 klatek naświetlonych. Klikamy sobie prawym przyciskiem lub skrót Alt-M i scalamy to do HDR-a. Mamy tutaj kilka ustawień, takich jak wyrównanie obrazu. Zawsze polecam Wam wykonywanie bracketingów na statywie. Jest to najbezpieczniejsze, tym bardziej jeżeli mamy jakieś długie czasy naświetlania i chcemy też zachować to niskie ISO, bo podpowiem Wam od razu, że jeżeli byśmy chcieli łączyć pliki, które były robione ręcznie i używamy auto ISO, to bardzo często wyskakują niepożądane efekty, na przykład, że w pewnych miejscach zdjęcie jest czyste i bez szumu z tego naświetlenia ciemnego, a tam, gdzie z jaśniejszych partii zabiera sobie ten HDR jakieś elementy, ten szum dość mocno wyskakuje i to jest bardzo uciążliwe i potrafi zepsuć nam całe zdjęcie. Ale wyrównaj obrazy ja sobie zawsze zostawiam. Zastosuj ustawienie automatyczne. Jest to takie ustawienie, które po wygenerowaniu HDR-u Photoshop domyślnie jakby te nasze suwaczki sobie już poprzesuwa. Ja sobie zawsze to zeruję, nie chcę tego mieć z tego względu, że chcę mieć kontrolę nad tym, co robię. No i jeszcze jest coś takiego jak usuń efekt poświaty. Na chwilę obecną mam to wyłączone. Ta poświata to jest tak naprawdę bardzo fajna rzecz, jeżeli mamy silny wiatr i jakieś drzewa w tle, które się poruszają i te liście po połączeniu tych trzech czy tam pięciu ekspozycji, 7 lub 9, bo tak jak powiedziałem, tych ekspozycji może być dużo więcej. Po połączeniu tych ekspozycji widać ten ruch liści, są jakieś tam dziwne takie krzaki, tak zwane duchy i tak samo jeżeli mielibyśmy zdjęcie, gdzie w tle przechodził ktoś, przejeżdżał samochód, cokolwiek się działo związanego z ruchem, to w tym momencie te wszystkie rzeczy tutaj za pomocą tego możemy sobie wyeliminować. Ja tutaj akurat tego nie będę używał, ten proces trwa troszeczkę dłużej, a nie chcę tego przedłużać. Tutaj jak widzicie samochód stoi w bezpiecznym miejscu, gdzie nikt za nami nie przechodził, nic się nie ruszało, więc spokojnie możemy sobie teraz to scalić.
Wyskoczy nam okno dialogowe, które zapyta nas, gdzie zapisać nowy plik. Plik domyślnie będzie miał w nazwie myślnik HDR, tak jak widzicie tutaj na dole. Ja sobie zapisuję go zawsze w tym samym folderze co pliki RAW. I mamy ten plik. Na pierwszy rzut oka plik pierwszy, czyli naświetlenie to prawidłowe i plik HDR niczym się nie różnią. I teraz pierwsza rzecz, w której plik HDR jest gorszy od tego naszego pliku RAW i dlaczego mówię, że czasem warto użyć pewnych rzeczy takich jak też te gotowe pliki delikatnie obrobione i potem w Photoshopie łączone. Jeżeli w tym i w tym pliku powiedzmy, że zastosuję sobie na szybko jakieś tam ustawienia. Wyciągnę z cieni, ściągnę te światła. Jak sami widzicie, bardzo, bardzo szerokie jest tutaj to spektrum w tym zdjęciu, które jest zwykłym RAWem, a w tym HDR-ze wygląda to już troszeczkę inaczej. Jeszcze więcej mamy tych informacji. Spójrzcie chociażby na samo niebo. Ale jaki jest minus? Jeżeli my tutaj użyjemy na przykład usuwania zamglenia, to zobaczcie sobie, że w oryginalnym zdjęciu na niebie wiadomo, że jakieś tam krzaki nam wychodzą, ale te wszystkie elementy tutaj na dole wyglądają tak, jakby dostały po prostu kontrastu i rzeczywiście to zamglenie zostałoby usunięte. A tutaj zaczynają nam wyskakiwać jakieś takie dziwaczne kolory, ten samochód został blady, reszta się gdzieś tam zrobiła taka jakby inna i to jest coś, tak samo przeźroczystość, to jest coś, co niestety, ale w tych plikach HDR wypada o wiele, wiele gorzej. I dlatego w tym przypadku ja stosuję to, że przechodzę sobie na warstwy do Photoshopa. Ale tym zajmiemy się chwileczkę później. Najpierw sobie zrobię z tych wszystkich trzech ekspozycji rawy i na tych trzech rawach za chwilkę popracujemy już w Photoshopie. Także dajcie mi moment i zapraszam Was za moment do Photoshopa. Ok, jesteśmy już tutaj po stworzeniu tych trzech plików i teraz zwróćcie uwagę, że te pliki, no ja sobie jeszcze zresetuję tylko tutaj do domyślnych ten pierwszy plik RAW. Zwróćcie uwagę, że każdy stworzony HDR pokazuje się nam w Camera Raw po tych pięciu połączonych plikach, czyli pierwszy mam tutaj, kolejny będę miał tu i ostatni na samym końcu. Zaznaczam sobie te trzy pliki i staram się wyciągnąć z nich jak najwięcej informacji, czyli światłami lecimy sobie w dół, tak aby odzyskać niebo, cieniami lecimy sobie w górę. Nawet jeżeli nie wygląda to teraz najlepiej, nie przejmujemy się tym, bo będziemy nad tym pracowali dalej. I teraz jest taka kwestia, że ja będę nad tym pracował dalej, ale jeżeli chcielibyście już z tego pliku zrobić sobie gotowy plik wyjściowy, to absolutnie możecie już pracować na jednym z takich rawów. Jeżeli używacie pojedynczą polaryzację, jak najbardziej czy w Camera Raw, czy w Lightroomie, możecie w tym momencie zrobić gotowe zdjęcie, czyli na przykład cofnąć sobie troszeczkę te cienie, dodać gdzieś kontrastu i zacząć to wszystko maskować, zacząć robić to tak, aby wyglądało to dobrze. I jeszcze jedna rzecz, na którą chciałbym, żebyście zwrócili uwagę. Zobaczcie sobie, że przy tej rozpiętości, przy tym efekcie, który tutaj mamy, czyli Wszystkie tak naprawdę szczegóły na niebie nam zostały. Ja, tak jak powiedziałem, prędzej użyłem 5 klatek, więc to słońce nadal oczywiście jest przepalone, no ale powiedzmy sobie szczerze, że ono tak wygląda. Tak naprawdę przy 7 czy 9 klatkach jesteśmy w stanie nawet tą kropeczkę na słońcu zrobić, czyli jesteśmy w stanie tak mocno ściemnić, że będzie ono tutaj widoczne w formie tej takiej nieprzepalonej kuleczki, jednak no to już też byłoby troszeczkę zbyt nienaturalne tutaj. Ale wracając do jakości, zobaczcie sobie, jak to świetnie tutaj wygląda. Nie mamy żadnego szumu. Przykładowo, jeżeli wzięlibyśmy sobie tego pierwszego rawa, którego miałem zrobionego i zastosowali dokładnie takie same ustawienia, starali się zastosować takie same ustawienia, nawet jeżeli sobie wymaskujemy tutaj niebo i to niebo zaczniemy ściemniać, to zobaczcie, że już tak, to niebo nie wygląda tak naturalnie jak tutaj, jest gorzej. No i przede wszystkim zobaczcie też, że przy tym przybliżeniu ta jakość już nam spada. To jest tak naprawdę obrazek z Nikona D850, więc jest to ISO 100, czy nawet 80, jak widzę, przepraszam. Tutaj mogę sobie pozwolić na to wyciąganie z cienia, mogę sobie pozwolić na to, że rzeczywiście ten efekt będzie fajny. I tak samo mógłbym zrobić dwa rawy, czyli tego i tego na przykład, i połączyć go w Photoshopie, z tym, że mimo tego, że AI nam pomaga, to nadal to maskowanie nie jest jeszcze idealne, szczególnie przy takich elementach ażurowych, które widzicie na dachu, czyli przy wszystkich takich rzeczach, które troszeczkę są przejrzyste, no to to maskowanie no, jeszcze się troszeczkę gubi. Ale wracając do tego, ta przewaga właśnie HDR-a jest taka, że w tym rawie uzyskujemy dużo, dużo lepszą jakość, unikamy tych wszystkich szumów z tego względu, że on ma to pełne spektrum naświetlenia na 5 klatkach do dyspozycji i z automatu potrafi sobie tak to połączyć, aby tych szumów uniknąć. Ok, przeskakujemy już teraz do Photoshopa i ja sobie na szybko tylko połączę te trzy polaryzacje. Ok, połączyłem sobie te trzy pozycje polaryzacji i chciałbym Wam pokazać w tym momencie efekt, który uzyskaliśmy z połączenia tych wielokrotnych ekspozycji, z tego bracketingu. Zobaczcie, że to zdjęcie ma naprawdę super jakość. Ono jeszcze nie jest obrobione na gotowo, to jest tak naprawdę tylko połączenie tych polaryzacji plus oczywiście ta cała nasza rozpiętość tonalna rozszerzona. Ale w tym momencie chciałbym powiedzieć trzy słowa, potem obrobię sobie to zdjęcie na gotowo i zobaczycie efekt finalny. Ale tak podsumowując jeszcze raz to, co powiedzieliśmy sobie prędzej. HDR, czyli wysoka rozpiętość tonalna, dostępna jest tak naprawdę dla każdego urządzenia. Kwestią jest tylko podejście do tematu. Czy robicie to z JPEG-a, jeżeli nie możecie zrobić tego z RAW-a, czy robicie to właśnie w ten sposób, no to za każdym razem możecie wykorzystać maksymalne możliwości swojego aparatu i tak naprawdę większe możliwości niż producent Wam daje. Bardzo dużo współczesnych telefonów korzysta już właśnie z tego robienia HDR-ów wewnętrznie. Wy robiąc zdjęcie tak naprawdę naciskacie przycisk raz, telefon wykonuje odpowiednią ilość klatek i nakłada je na siebie. I dlatego bardzo często osoby, które pracują na telefonie, kupują sobie pierwszy aparat i nagle się dziwią, dlaczego te zdjęcia tak nie wyglądają, dlaczego w obróbce nie mogą wyciągnąć tyle tego materiału, co na telefonie, no telefon robi to za Was. Ten HDR domyślnie już jest wykonywany w bardzo wielu takich małych urządzeniach. Ja w tym momencie na przyspieszonym tempie obrobię sobie to zdjęcie na gotowo, żebyście zostali z gotowym obrazkiem. I jeszcze raz chcę wrócić do tego, że jeżeli wasze finalne zdjęcie nie będzie jakoś super traktowane efektami typu usuwanie zamglenia i tak dalej, możecie jak najbardziej połączyć te ekspozycje w Lightroomie, możecie sobie tam obrobić za pomocą zwykłych masek, tym bardziej jeżeli nie będziecie używali tej polaryzacji wielokrotnej, ale będziecie mieli tą możliwość, że jednak to zdjęcie pod słońce bez używania dodatkowego doświetlenia będzie miało zupełnie inny efekt i będziecie mogli sobie jak najbardziej tutaj poszaleć z tym wyciąganiem z cienia bez straty jakości tego materiału. A jeżeli chcemy już bawić się troszeczkę głębiej, no to tak jak wspominałem prędzej, polecam Wam technikę łączenia tych warstw i tak dla ciekawości za momencik jeszcze coś z tym zdjęciem zrobię, żebyście widzieli, dlaczego polecam właśnie tą drugą technikę. Ok, przepracowaliśmy sobie już ten etap łączenia wielokrotnej ekspozycji, połączyliśmy sobie tą wielokrotną polaryzację, o której jak jeszcze raz chcę wspomnieć, no nie musicie tego robić za każdym razem, nie musicie tego robić wcale, możecie polaryzować pojedynczo. Pamiętajcie tylko o tym, że w tej fotografii motoryzacyjnej jednak ta polaryzacja jest bardzo istotna. Ale tutaj chciałem Wam pokazać jeszcze tą przewagę, o której na początku mówiłem, przewagę tych warstw i tego maskowania. Mamy bardzo fajne zdjęcie, z tego zdjęcia już idzie dużo zrobić, chociaż dla mnie ono jest zbyt mocno, troszeczkę z tych cieni wyciągnięte i tak dalej. Ale przy tych technikach HDR bardzo często jest tak, że ten obrazek wyjściowy, który robimy, w pewnych miejscach wychodzi nam troszeczkę za bardzo z cienia, troszeczkę za dużo tych jasnych elementów wchodzi. Oczywiście możemy walczyć z tym maskowaniem w Camera Raw czy w Lightroomie, jednak pamiętajcie, że tamte maski no, nie są idealne. One pomagają, one są świetne, jeżeli chodzi o szybką edycję, są fajne, jeżeli robimy edycję na mały obrazek, jakiś Instagram czy jakieś takie małe publikacje cyfrowe, ale jeżeli chcemy, żeby to zdjęcie dobrze wyglądało, no fajnie jest podejść do tego tematu odrobinę inaczej. Ja sobie tutaj na przykład dorzuciłem jeszcze jedną warstwę, taką dość płaską, jak widzicie, wprost z rawa pociągniętą i chcę mieć kontrolę nad tą częścią samochodu, bo tutaj ta część samochodu dla mnie wygląda fajnie i naturalnie. I teraz to, co sobie zrobię, nie będę już na ścieżce obrysowywał samochodu, bo szkoda mi czasu w tym momencie. Użyję sobie tutaj narzędzia do zaznaczania elementów. Jak widzicie, poradziło sobie całkiem fajnie. Wymaskujemy sobie ten element i za pomocą suwaka zobaczcie, że ja mam kontrolę nad tym, jak bardzo ten efekt HDR tutaj nam się pokazuje. Ja chciałbym zostać gdzieś w tym punkcie. Górę będę chciał sobie wymaskować, bo ta góra akurat wyglądała dobrze. Myślę, że do lamp spokojnie mogę sobie tutaj wyjść z tej maski.
I zobaczcie, że zaczyna się robić nam troszeczkę bardziej naturalnie. Pamiętajcie, że to wyciąganie z cienia też nie zawsze jest takie w 100% fajne. Myślę, że jeszcze delikatnie możemy sobie na tej warstwie odpuścić. Nawet bym zrobił jeszcze taką operację, że z tej warstwy wymaskowałbym felgi. Może bez opon, żeby te opony nam się siwe nie robiły. Ok, już się robi fajniej. Pamiętajcie, że to jest zdjęcie, które przygotowujecie też do dalszej edycji. To jest tak naprawdę dopiero ten moment, w którym przygotowujecie zdjęcie, które będzie finalnie obrabiane już w Camera Raw i tak dalej. Więc tutaj chodzi nam o to, żeby uzyskać jakiś taki w miarę naturalny look, z którego będziemy mieli fajne wyjście do szczegółowej edycji. I ja bym sobie jeszcze tą warstwę powielił. Usunąłbym chwilowo tutaj całą tą maskę. Dajmy sobie na maksa. I teraz zakładamy czarną maskę i sam ten element troszeczkę bym tutaj jednak chciał, żeby był ciemniejszy, żeby nie był tak bardzo wyciągnięty. Z tego względu, że to logo Aston Martin Warszawa bardzo, bardzo nam się teraz fajnie wyeksponuje. Może to lusterko też troszeczkę można by sobie było ściągnąć. I tak jak mówię, to jest ta przewaga, dlaczego warto czasem pomyśleć o tych warstwach. Ale musimy sobie teraz odpowiedzieć, po co robimy to zdjęcie, w sensie po co, w jakim sensie, w jakim kontekście będzie ono wykorzystywane i jak bardzo dokładnie ma być obrobione. Ja zawsze wychodzę z założenia, że lepiej posiadać większe możliwości i większą kontrolę nad materiałem, niż ograniczać się do tego, co w danym momencie gdzieś sobie zamykamy. Nie wpływajmy destrukcyjnie na nasze materiały. Pamiętajmy, że no mamy tego Photoshopa, nie należy się go bać. Wiadomo, że czasem chcecie zrobić coś szybko, chcecie żeby pokazać te zdjęcia gdzieś tam szybko. Ok, Lightroom czy szybki Camera Raw bez łączenia warstw i kombinacji, ale czasem naprawdę warto posiedzieć i pokombinować troszeczkę dłużej. Pokażę Wam to w ten sposób, że to jest to, co byśmy uzyskali wstępnie. Wiadomo, wracając, możemy gdzieś tam w Lightroomie sobie kombinować, tutaj maskować ten bok, ale wszyscy wiemy, jak wygląda maskowanie takich elementów jak ten. Koła trzeba wycinać osobno i tak dalej, jednak te warstwy w tym momencie są dużo fajniejsze. No i ja tutaj po zostawieniu sobie tego elementu, zobaczcie, o ile to fajniej i naturalniej wygląda. Możemy jeszcze ewentualnie tutaj troszeczkę te koła, jeszcze na same koła sobie wrzućmy tą warstwę. Nie przerażajcie się tym, co widzicie, zaraz to będziemy zdecydowanie zmniejszać. A troszeczkę te koła, zobaczcie, delikatnie za bardzo się świecą.
Myślę, że można by je w ten sposób przydusić. Oczywiście można to zrobić też za pomocą ściemniania, jakimiś tutaj dopasowaniami i tak dalej. Ale pamiętajcie, że to, co teraz robię, to nadal jest praca na całej warstwie, która powstała ze zdjęcia. Nie jest to ściemnianie takie adaptacyjne, które robi Photoshop. Jest to ściemnienie innym elementem zdjęcia, inną polaryzacją i tak dalej. Ok, spłaszczymy sobie ten obrazek i to jest nasz materiał wyjściowy. I ja teraz na szybko wskakuję do tego, żeby posprzątać troszeczkę te znaki w tle, żeby wykonać mały dodge and burn i obróbkę w Camera Raw i za chwilkę widzimy się na podsumowaniu. Ok, widzicie już materiał po szybkiej obróbce. Tak naprawdę no tutaj nie będę teraz robił pełnego tego procesu, z tego względu, że tego nie potrzebujemy w tym momencie. Myślę, że wiecie w tym momencie, że tak naprawdę większość przypadków zwykłego połączenia do HDR-u z 5, 3 czy tam 7 ekspozycji wystarczy Wam, żeby uzyskać naprawdę bardzo fajne efekty przy zdjęciach pod słońce. Tak samo też ten bracketing wykorzystujemy, robiąc wnętrza samochodu, no bo tam często ta różnica między jasnością deski a tego, co znajduje się za szybami, jest bardzo znaczna. I w tym momencie tak naprawdę bardzo często wystarczy nam tylko to połączenie do HDR-u. Ale pamiętajcie o tym, że czy Lightroom, czy Camera Raw są ograniczone, jeżeli chodzi o pewne efekty. Są ograniczone, jeżeli chodzi o pewnego rodzaju maskowanie i wtedy warto pójść szerzej i warto też te zwykłe rawy sobie zostawić, delikatnie je wywołać i w Photoshopie jako warstwy połączyć z tym, co uzyskaliśmy z HDR-u. Ten HDR-owy obrazek jest bardzo fajnym wyjściem, taką podstawą, taką bazą, ale dla bezpieczeństwa i dla jeszcze szerszej kontroli pamiętajcie o tym, aby korzystać z tego typu rozwiązania. W tym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że była to taka może troszeczkę duża dawka wiedzy w szybkim czasie, ale myślę, że możecie warto spróbować sobie tego. Tak jak powiedziałem, nawet z JPEG-ów, z telefonu, z czegokolwiek, warto zacząć kombinować z tym HDR-em, warto kombinować z bracketingiem, żeby zobaczyć, że tak naprawdę sprzęt, który macie, posiada dużo więcej możliwości, niż czasem o tym możecie pomyśleć. Jeszcze raz bardzo chcę podziękować Aston Martin Warszawa, że miałem okazję popracować na tym pięknym Vantage'u. Myślę, że jeszcze nie jedno auto z grupy FUS znajdzie się w moich filmach. Tymczasem dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcinka i do zobaczenia w kolejnym. Na razie, cześć.